Siema w kolejnym odcinku. Dzisiaj na zbrojowni Modlin robimy kolejnego drilla. Ostatnio był drill i test z pistoletu. Dzisiaj będzie test z karabinu. Zaczniemy sobie od rozgrzewki z pozycji low ready. Wrzucamy broń i strzelamy najpierw pojedynczo, później będziemy troszeczkę zwiększać tempo.
Nie ma rozgrzewki, tylko od razu zaczynamy testem.
No, czyli od razu zaczynamy testem.
Więc sami zobaczycie. Teraz tak, na sygnał. Okay. Na sygnał strzelisz raz.
Okej.
Ok. Broń ma być zabezpieczona. W momencie wrzucania dopiero możesz odbezpieczyć broń. Musisz strzelić w kółko. Oczywiście znowu tylko alfa się liczy. Pamiętaj, że mamy teraz 45 stopni lufa. Czyli nie takie ready position, tylko niska pozycja gotowa.
Okej.
Niska. I czemu tu od razu daj, włóż sobie w bark, ale niska, o mniej więcej tak, nie? I uwaga, masz na oddanie strzału odbezpieczenie broni sekundę w strefie alfa. Gotowy, uwaga.
Czekaj. Gotów.
Równo, 1 sekunda. Dobra, teraz bierzesz wysoka gotowość, czyli tak, okej.
Czekaj, czekaj.
I to samo, musisz wrzucić, odbezpieczyć i oddać strzał. Uwaga! I teraz mamy tak. Masz 3 cele. Przepraszam, jeszcze jest postawa gotowości, tak? Czyli tak, żebyś widział ręce, czyli lufa jest pod dolną krawędzią tarczy, tak jakby ktoś miał ręce, że widzisz i na sygnał musisz od razu wrzucić i strzelić.
Okej. Kółko.
Masz jeszcze krótszy czas niż miałeś tam sekundę, nie?
Kółko.
Tak, oczywiście tylko strefa alfa. Masz być już przygotowany do strzału, bo to jest zadanie tak jakbyś wchodził już do pomieszczenia. Masz lekko tylko broń. Broń może być odbezpieczona bądź jest broń zabezpieczona. Różne formacje różne robią, dlatego że jesteś jedynką wchodzącą, tak? I od ciebie zależy, palec jest twoim bezpiecznikiem. Ale ja robię tak na szkoleniach, że broń jest zawsze zabezpieczona. Różnie w życiu bywa, więc ja wymagam na tym teście, żeby była zabezpieczona.
Okej.
Poza tym masz bardzo krótki ruch. Cyk i strzelasz. Dobra, jesteś gotowy? Pamiętaj, że broń jest tak skierowana, żebyś nad celownikiem widział krawędź tarczy. Czyli to jest nisko uniesiona, nie?
Tak.
Dobra, jesteś gotowy? Patrzysz na cel, nie w celownik.
Okej.
Uwaga!
0,90. Dobra, no i teraz zaczynamy się bawić. I jest. Pamiętaj.
Kurwa, jak mi się łapy pompują. Ja pierdolę.
Dobra, i strzelamy teraz 2, 2, 2. Chociaż poczekaj.
2, 2, 2.
Tak.
Okej.
Jesteś gotowy? Uwaga. 2,75. Dobra, gotowy. Pamiętaj, że teraz 45 stopni. To nie jest postawa gotowości.
Dobra. Dawaj, bo mi łapy puchną.
Wysoko. Dobra. A co mnie to? Jesteś żołnierzem, a nie. Uwaga. 4,75. Dobra, wymień magazynek. I teraz to samo masz do strzelenia z wysokiej gotowości, bo strzeliliśmy dwa zajazdy z niskiej. Teraz z wysokiej.
Okej. Czekaj.
Dlatego, że różnie w życiu bywa. Raz możesz mieć broń na dole, na przykład, jeżeli coś tam będziesz wykonywał, na przykład będziesz trzymał jedynkę, będziesz chciał wrzucić wierzbęka, cokolwiek, będą jakieś sytuacje taktyczne, że będziesz musiał mieć karabin na dole, na pasku będzie ci wisiał, to będziesz coś tam sobie robił, tak? Wysoka postawa gotowości, strzelasz 2, 2, 4, 2, 2. Jak będziesz gotowy, to mi mówisz.
Okej.
Zabezpieczona, ładnie, pamiętaj, wrzucasz, odbezpieczasz, jak zawsze.
No.
Bezpieczeństwo przede wszystkim. Gotowy, uwaga! Bardzo ładnie i teraz tak. 2, 2, 2, wymiana magazynka 2, 2, 2.
Slow ready czy high?
Będzie i wysoka, i niska.
Slow.
Może zróbmy teraz sobie niska i zrobimy już kontynuację z niskiej.
Z niski. 2, 2, 2, wymiana magazynka 2, 2, 2.
Tak, zgadza się. Jak będziesz gotowy, to mi mówisz. Dobra. Uwaga.
Gotów?
11 sekund, ok. I teraz nam została najtrudniejsza rzecz. Teraz podam wam czas i podam wam na zaliczenie. 2,5 sekundy, 10 strzałów. Z tej odległości tylko strefa alfa.
2,5 sekundy.
2,5 sekundy masz z niskiej albo wysokiej postawy gotowości, wrzucasz i odbezpieczasz. Ba, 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 10 strzałów.
10.
2,5 sekundy ma na to limit czasu.
Okej.
Jak będziesz gotowy, to mi mów.
5, dobra.
Bez wymiany, bez niczego.
Kurwa, to wychodzi w chuj czasówka.
Ale to jest, wiesz, dlatego miałeś pierwsze wysoka, niska, wrzucenie sekundę, nie? A teraz masz, wiesz,
Dobra, lecimy.
masz 1,5 sekundy zapasu, tak? Więc to masz 0,20 na strzał, to masz 5 strzałów na sekundę, więc musisz strzelać, wiesz, troszkę szybciej. Na karabinie tak 0,16, nie?
No.
Jesteś w stanie zrobić, więc to wychodzi, że no dobra.
Dobra, lecimy.
Zależy jeszcze, jak szybko pierwszy strzał oddasz.
High ready, low ready, niziutko.
Dobra. Tak, nisko, będziesz gotowy, lecimy. 10 strzałów, pamiętaj.
Dobra.
Uwaga, gotowy.
Gotów?
2,16. Na kolanie.
Co, skończyliśmy kolejny test. Dzisiaj wyniki mówią za tym, żeby cały czas trenować, trenować i trenować. Arek coś na koniec dopowie i kończymy.
Strzelaliśmy jakiś tam test, była niska postawa gotowości broni, wysoka pozycja postawa gotowości broni. Strzelaliśmy stojąc, klęcząc, ze zmianami magazynków, bez zmian magazynków, różne drille zmiksowaliśmy sobie i strzeliliśmy, tak jak sami będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to wyglądało. Zapraszam do oglądania tego odcinka.
Subskrybujcie kanał z opcją dzwoneczka, dawajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś pomysły, co byście chcieli zobaczyć na kanale. Wbijajcie też na kanał do Arka oczywiście. Arek Motyl Dębiński. Myślę, że każdy, kto śledzi ten kanał, to na kanale u Arka już zdążył też zagościć. Także co, pozdrawiamy, śledźcie nas i do następnego. Trzymajcie się, piona.